Witam Was, kochane dziewczynki, bardzo, bardzo serdecznie raz jeszcze. Przed chwilą nagrałam dla Was filmik z moją taką codzienną e, rutyną makijażową, czyli po prostu my full makeup routine. E, ale ym, głównym ale, no nie ale, ale po prostu <laughs> głównym, em, głównym powodem, dla którego nagrałam Wam e, moją nową, e, moją nową codzienność makijażową, e, był podkład, na który się przerzuciłam, czyli podkład, a właściwie pudropodkład e, z Bare Minerals. Ym, Jest to ta formuła oryginalna. E, Te, które mnie oglądają e, regularnie, wiedzą, że zaczęłam e, stosować kurację e, Aventri Acneal, czyli kurację, która ma na celu e, wyrównanie niedoskonałości, zniwelowanie niedoskonałości twarzy, wyrównanie całej struktury twarzy i pozbycie się zaskórników na twarzy. Dlatego też stwierdziłam, że skoro walczę z zaskórnikami i mam problemy z zapychającymi się porami, to nie będę używać normalnego podkładu, który po prostu będzie mi te pory w kółko zapychał i to będzie takie koło zamknięte i po prostu będzie to bezsensowne wydawanie pieniędzy. Dlatego zdecydowałam się na jakiś podkład mineralny. Akurat byłam w Sephorze i szukałam czegoś takiego lekkiego. I przypomniałam sobie, że przecież w zeszłym roku, w zeszłe lato, e, używałam właśnie podkładu mineralnego z Bare Minerals w kolorze medium beige, który był taki no słoneczny, dość żółty, mm, średnio ciemny kolor, który teraz oczywiście i tak był, byłby mi za ciemny. Więc postanowiłam sobie popróbować, pomogła mi oczywiście konsultantka w Sephorze i razem wybrałyśmy właśnie odcień Fairly Light, e, czyli jest to najjaśniejszy dostępny odcień, to znaczy jest jeszcze jeden jaśniejszy, ale to jest taki, wiecie, taki no świnkowy, różowy, w którym no jak pani mi nałożyła na połowę twarzy, wyglądałam strasznie jak taka chora, różowa dziewczynka, no, no naprawdę strasznie to wyglądało. Zdecydowałam się na, na ten podkład. W podjęciu decyzji pomogło mi to, że do końca października jest promocja w Sephorze i y, ostatnio Wam mówiłam, że za osiemdziesiąt kilka złotych, ale jednak okazało się, y, że zapłaciłam za ten podkład dziewięćdziesiąt dwa złote w promocji, jego cena regularna to sto piętnaście złotych, chociaż dziewczyny w komentarzach pisały mi, że w Sephorze w Łodzi kosztuje sto trzydzieści złotych. Nie wiem, złotych, nie wiem jak to możliwe, no ale skoro tak piszą, widocznie tak jest, nie mam pojęcia dlaczego. I dlatego też zrobiłam dla Was moją, e, mój codzienny makijaż, a teraz robię dla Was e, recenzję. Podejrzewam, że recenzja pojawi się wcześniej z tego względu, że prawdopodobnie niedługo skończy mi się internet, a chcę dla Was zrobić ten filmik, ponieważ go obiecałam, no i nie mogę go nie zrobić. Więc pierwsza sprawa, cena, jak już Wam powiedziałam, dziewięćdziesiąt dwa złote w promocji. Wydaje się dużo, ale jest to osiem gramów produktu. Ja to zużyłam na razie, nie wiem, no mało, nawet za bardzo zużycia nie widać. Ten podkład ma wersja taka regularna, ma osiem gramów. Można też kupić próbkę w gramaturze dwa gramy. Nie pamiętam ceny, ale wiem, że to się totalnie nie opłaca, bo to jest chyba około czterdzieści czy pięćdziesiąt złotych, także naprawdę dużo bardziej opłaca się poprosić konsultantkę o nałożenie tego produktu i później kupienie całej pojemności osiem gram. Tutaj go odkręcamy, normalna nakrętka, na którą ja zazwyczaj wysypuję produkt. Tutaj e, mamy wieczko, które się przekręca. Mamy ładne cztery dziureczki, e, które po prostu pozwalają nam wysypać produkt na zakrętkę. Ja to robię tak, że wysypuję tutaj i następnie e, maczam, znaczy maczam, nabieram na pędzel produkt. Ja używam e, pędzla z EcoTools, to jest pędzel bambusowy do bronzera, on kosztuje około w granicy czterdziestu złotych w Rossmannie lub Super-Pharm. I jak już mam ten czysty oczywiście pędzelek, to tak robię tap, tap, tap. Nadmiar otrzepuję, znowu powtarzam to i otrzepuję. Ważne jest to, żeby nie zamiatać tak w kółko, bo ten produkt wam, produkt Wam po prostu wypadnie poza nakrętkę i tylko tyle, że produkt się zmarnuje. I następnie aplikuję go na całą twarz takimi e, małymi kolistymi ruchami. E, na całą twarz, oczywiście na nos, tutaj zamykam oczko i jadę sobie wokół, e, wokół e, oczu. E, szczegóły będziecie mieli podane w następnym filmiku, który później na pewno się wgra. I co Wam mogę teraz pokazać? Przed chwilą zrobiłam dla Was właśnie filmik i więc podkład mam świeżo nałożony. Jest to wersja oryginalna, która jest, jak widzicie, świetlista. E, oczywiście można ją zmatowić pudrem, ale ja na razie nie będę jej matowić, bo podoba mi się, naprawdę podoba mi się taki efekt. Wiem, że jeszcze jest wersja matowa, aczkolwiek słyszałam o tej wersji matowej same niepochlebne opinie, że bardzo podkreśla suche skórki, że nawet nie, nie nadaje się do, do cery tłustej, bo niby matuje, ale potem ta cera znowu jest przetłuszczona, a przecież nie o to, nie o to nam chodzi. Jak widzicie, tutaj pory są dobrze ukryte, pory nie są podkreślone. W klasycznym podkładzie nakładam podkład, jest ok, po godzinie dwóch mam wielkie, rozjechane pory, niczym po prostu kratery wulkanu. Wygląda to tragicznie, cera się męczy, poci i wieczorem zmywam makijaż i to naprawdę no, nie wygląda dobrze niestety. Więc dlatego też zdecydowałam się na podkład, który niby ma być... Może nie jak lekarstwo, ale chociaż ma po prostu nie szkodzić. Bardzo ważne jest to, na jakie produkty, na jakie kremy nałożymy ten oto puder. Ja zazwyczaj, znaczy codziennie nakładam puder z Bare Minerals na krem matujący z The Body Shopu. To jest algowy krem do cery mm, mieszanej i tłustej. W sumie to nie jest krem, tylko to jest żel, konsystencja jest bardzo lekka i właśnie dlatego idealnie się nadaje, jak widzicie. Taki sobie żel. Dosłownie wchłania się do matu w dziesięć sekund po nałożeniu. A następnie nakładam taki lekki filtr z Neutrogeny z S P F pięćdziesiąt pięć, niestety niedostępny w Polsce, ale on jest bardzo fajny, bo nie zapycha porów, jest bez oleju, jest naprawdę bardzo, bardzo lekki.
I to połączenie sprawdza się idealnie, zarówno sam filtr sprawdza się super, e, sam krem e, nałożony na buzię i następnie zaaplikowany podkład też daje super, naprawdę super efekty. Ta buzia jest zmatowiona, ale nawilżona, nie jest taka sucha. E, suche skórki nie są podkreślone, a ja teraz naprawdę mam suchą cerę z tego względu, że właśnie stosuję Triacneal. No i te dziewczyny, które stosują ten produkt, wiedzą, że on naprawdę sieje spustoszenie na, na naszej cerze i odstają suche skórki, a tutaj nic nie widać. Te suche skórki są, ale one nie są mocno widoczne. Ten podkład ich po prostu nie podkreśla. Inne kremy, na które próbowałam, nakła- które próbowałam nakładać pod, pod ten puder mineralny, był to taki krem z Clinique Super Defense z S P F dwadzieścia pięć do cery um, suchej, w kie-, znaczy do cery mieszanej w kierunku suchej. Um, ja miałam tego, tego kosmetyku kilka próbek i naprawdę był bardzo, bardzo fajny. I tak właśnie się zastanawiam, czy jak nie skończy mi się ten e, żel matujący, bo podejrzewam, że na zimę może być zbyt wysuszający i moja cera będzie niedostatecznie nawilżona. Więc zastanawiam się nad tym kremem, super działa, ale zastanawiałam się również nad kremem, ja tutaj mam tylko próbeczkę, Multi-Active z Clarinsa, to jest do wszystkich typów cery. I pod innymi podkładami ten krem sprawdzał się naprawdę bardzo dobrze. On ma dosyć gęstą konsystencję, ale nie jest za bardzo tłusty. Niestety pod pudrem z Bare Minerals wygląda tragicznie. Ta cera jest taka... Nałożę ten krem, nałożę podkład, niby jest fajnie, patrzę za dziesięć minut w lusterko. Ta cera jest taka cała tłusta, klejąca, pory są ogromne, ten podkład wchodzi w te pory i wygląda to strasznie. No naprawdę jak takie... takie ciasto, takie coś zważone po prostu, no strasznie. Na, na innych, e, pod innymi podkładami sprawdzał się super, e, pod e, minerałami niestety się nie sprawdza. I jeszcze mam jeden krem. Jest to krem mojej siostry, którego ostatnio używałam. Znaczy nie używałam, ale użyłam, żeby Wam powiedzieć, jak się sprawdza. Jest to Sephora, ym, krem nawilżający, Instant Moisturizer. Jest to też do, do cery mieszanej, on ma lekką konsystencję. Zaraz Wam pokażę, taki, no też taki żelokrem i też bardzo dobrze się sprawdza i w ogóle ten krem jest bardzo fajny, moja siostra go bardzo, bardzo lubi. Chociaż ostatnio kupiła mi krem um, z Estée Lauder Time Zone na pierwsze zmarszczki. Było jej smutno, ale no ale trzeba zadbać o siostrę, skoro ona nie poczuwa się na razie do tego, że powinna niwelować swoje zmarszczki, no ale przecież dwadzieścia dziewięć lat to jest tak młody wiek, no niestety. Ale już siostra się poprawia, używa kremu przeciwzmarszczkowego, używa tego i jest już baja bongo, naprawdę. Ale wracając do podkładu, jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona. Tak jak Wam mówiłam w poprzednim filmiku, mam nadzieję, że Moja cera nie będzie, nie zmieni się aż na tak jasną, że yy, ten podkład po prostu będzie dla mnie za jasny, bo to jest najjaśniejszy mm, już kolor z tej gamy lekko żółtej. Yy, mam nadzieję, że moja cera nie wyblaknie tak strasznie jak co roku, chociaż nie wiem, czemu miałoby się tak nie stać, ale mam nadzieję, trzymam kciuki. I co, mam nadzieję, że przekazałam Wam te najważniejsze informacje. Jestem tylko y, jeszcze ciekawa, na jak długo starczy mi ten podkład. Jeżeli by mi starczył na trzy cztery miesiące, to uważam, że inwestycja naprawdę byłaby warta uwagi y, i nie żałowałabym. Y, a podejrzewam, że wcześniej się nie skończy, bo, bo niby czemu? Przecież to jest aż osiem gramów produktu, także naprawdę, naprawdę dużo. Jeżeli na pewno będą pytania, czy używałam innych podkładów mineralnych. Używałam tylko puder pseudomineralny z L'Oreala, pseudomineralny z Maybelline. To jest w ogóle, to nawet nie ma sensu sobie zawracać tym głowy, bo to po prostu nie są produkty mineralne, tylko jakieś tam, wiecie, ściemy marketingowe. Mm, nie próbowałam y, pudrów mineralnych z Everyday Minerals, ale moja koleżanka próbowała i mówiła, że bardzo jej wysuszały cerę. Ja nie wiem, y, nie wiem jak to się sprawdza, dlatego ja mm, nie będę się na ten temat wypowiadać. Y, jedyne, co jest fajniejsze w tych produktach z Everyday Minerals, to jest to, że po prostu można sobie na Allegro mm, kupić małe próbeczki w takich małych pojemniczkach, mniej więcej takiej wielkości, i wtedy możecie zobaczyć, czy Wam ten produkt się spodoba, czy nie. Patrzyłam na Allegro i y, tych próbek Bare Minerals nie ma, więc może po prostu można udać się do Sephory i poprosić o próbkę, nie wiem. Zawsze dają próbki, ale akurat czy tego pudru mineralnego tak trochę dziwnie odsypywać w taki ten, no ale wiecie, do odważnych świat należy, więc jeżeli macie ochotę, to próbujcie. I jeszcze tylko Wam przypominam, że promocja y, na te pudry w Sephorze trwa do trzydziestego pierwszego października, czyli macie jeszcze tylko dwa dni. I co? Całuję Was bardzo gorąco i co? Pa, pa!